Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z automasażem dłoni. Nasze dłonie w ciągu dnia są mocno przeciążone, wyeksploatowane, co za słowo, ale naprawdę mocno pracują w ciągu dnia. Przyda się relaks, przyda się chwila takiego też oddechu i uspokojenia emocji. Masując dłoń, również troszkę będziesz się uspokajać. To jest ten właśnie relaks. Przeciwwskazania są ważne i warto na to zwrócić uwagę. Przede wszystkim skóra musi być zdrowa. Nie może być żadnych tutaj krostek czy atopowa skóra też nie nadaje się do masaży. Grzybica, miażdżyca, no wiadomo, takie choroby skóry, tak, to nie zaleca się, no bo po prostu skóra się mocno tutaj rozgrzewa i wiadomo, to nie będzie zdrowe, jeśli się zrobi na chorej skórze automasaż. Oczywiście też nie możesz mieć gorączki, nie możesz być przeziębiona. Musisz być po prostu zdrowa, żeby zrobić sobie jakikolwiek automasaż. Czy twarzy, czy dłoni. Dzisiaj dłonie. Będzie automasaż zaczniemy od głaskania, rozcierania, ugniatania i potem znów głaskanie. Kierunek najważniejszy to jest w stronę serca, <laughs> w stronę słońca, w stronę serca, tak? Czyli idziemy w tym kierunku i tak ten kierunek ma przebiegać. Przede wszystkim też zaczynamy zawsze od nadgarstka i od kciuka z tym kłębem kciukowym, tak? To zaczynamy od głaskania. Proszę bardzo, głaszczemy, głaszczemy sobie, głaszczemy, tak wyraźnie, ale głaszczemy, tak? Najpierw nadgarstek wygłaszczemy z dwóch stron. Tutaj są kosteczki, też je wygłaskać. Zaczynamy od kciuka, więc głaszczemy w formie takiej posuwistej, tak po bokach też. Palce po bokach i po bokach. Można to robić wolniej, ale nie chcę, żeby ten filmik nie wiadomo ile trwał, także sprytnie głaszczemy. Trudne? Nie. Teraz w stronę serca głaszczemy, głaszczemy. Tu są takie fajne kanaliki i idziemy po tych właśnie ścięgnach, po tych właśnie tkankach w tą stronę i Tak samo głaszczemy wewnętrzną dłoń. Mamy wygłaskanie. Teraz będzie rozcieranie, ruchy takie koliste. Koliste, ale trochę trzeba tą dłoń, te palce trochę trzeba mocniej przycisnąć, więc ruchy koliste, zaczynamy od nadgarstka. Możemy tak sobie rozetrzeć, rozetrzeć. Chodzi o to, żeby tutaj teraz poruszyć tą po prostu krew, żeby się dotleniły i mięśnie, i tkanki, i żeby to była dłoń później cieplutka, fajniutka po tym masażu. Dobra, to jest rozgrzane. Teraz w tą stronę i masujemy. Najpierw tę stronę, potem zewnętrzna strona palca i po bokach. Tak samo. Rozmasowywujemy, tak? I idziemy. Rozmasowywujemy. Kółeczka, kółeczka, kółeczka. I tak samo tu robię kółeczka, kółeczka, kółeczka. I tutaj, i po bokach. Kółeczka, kółeczka, kółeczka. I idziemy kółeczka, kółeczka, kółeczka. I po bokach kółeczka. Rozcieramy. Tak sprytnie to nam idzie. Można to robić wolniej, można to robić tak jak ja, trochę szybciej. I tak samo zewnętrzna dłoń. Tak samo rozścieramy ją. Rozścieramy. Skupiając się tak tutaj na tych właśnie przejściach, żeby też je rozetrzeć. I tak samo tutaj kłąb kciuka. Tu jego mocno można wymasować, wymasować. On jest najbardziej eksploatowany w ciągu dnia. I tak samo tutaj. Pomiędzy palcami tak samo rozmasowywujemy w stronę serca, tak, w dół. I jeszcze ta część też jest przyjemna. O. Jeśli chodzi o organy wewnętrzne, to tutaj mamy głowę, oczy, tak? I tutaj mamy już wnętrze naszego organizmu. Tu mamy kręgosłup. To też warto sobie jego rozetrzeć i już od razu, tak ja też czuję w kręgosłupie lędźwiowym ulgę. <laughs> Tak, dobra. I teraz ugniatanie, czyli uciski. Takie na raz, dwa, trzy, tak? I zaczynamy od palca. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Po boku. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tak samo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Uciskamy. Tak? I w ten sposób każdy palec. Wewnętrzna i zewnętrzna część i po bokach. Uciskamy, naprawdę uciskamy. Końcówki palców też uciskać, to wtedy robi się też masaż po prostu głowy, tak, myśli. I tak samo tutaj uciskamy. Uciskamy. Ja tutaj uciskam na przykład tym palcem, tak? I tu uciskamy.
O, czyli z dwóch stron. I z tej strony i też tu kciuk i jego poduszeczka. I druga poduszeczka też uciskamy. Dobra. No i oczywiście głaskanie, czyli i kciuk i każdy paluszek wygłaskany ze wszystkich stron, wygłaskany ze wszystkich stron i wygłaskany ze wszystkich stron. Na koniec można posmarować to fajnym masłem, na przykład moim masłem do ciała. Jest to masło, które ma dużo fajnych olei, szybko się wchłania. Masło shea, olej arganowy, trochę sojowego, pachnie jagodą goji i mamy piękną, ładniutką, zadbaną skórę. Można też masło położyć sobie wcześniej, przed rozpoczęciem masażu. Jak to lubi. Po czy przed, wszystko jedno. Ważne, żeby mazidło pojawiło się w tej czynności automasażu. No i co? Zrelaksowana, uśmiechnięta. Działam dalej. Dziękuję za uwagę.